Z okazji 100. rocznicy Czynu Niepodległościowego Legionów Polskich w Zelowie zorganizowano uroczystości i rozpoczęły się one mszą świętą w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Następnie odbył się wykład historyczny doktora Dariusza Roguta, koncert pieśni legionowych, a na sam koniec piknik historyczny. Tego typu uroczystość po raz pierwszy zorganizowano w Zelowie.
Klub historyczny, który od jesieni zeszłego roku, dokładnie od października 2013 roku funkcjonuje w Zelowie, jest, jak myślę, inicjatorem wielu fajnych uroczystości. To jest jedna z nich. Przygotowywaliśmy się do tej uroczystości dość długo. Było troszeczkę wątpliwości, nie wiedzieliśmy, czy wszystko się uda zorganizować. Ostatecznie jesteśmy tu, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo to 100. rocznica Czynu Niepodległościowego Legionów Polskich. 100 lat, piękna data, piękna rocznica, trzeba było to uczcić i tak dosyć impulsywnie, pod wpływem emocji skrzyknęliśmy się i zrobiliśmy taką uroczystość.
Czyn legionowy i wymarsz pierwszej kompanii kadrowej był niezmiernie ważny dla rozpoczęcia procesu budowy i walki przede wszystkim o wolną, niepodległą Polskę. Pierwsza kompania kadrowa była elitą, która później tworzyła Legiony Marszałka Piłsudskiego i stanowiła taką podstawę dla tworzonych Legionów Polskich.
Organizatorem wydarzenia był Klub Historyczny imienia Armii Krajowej w Zelowie. Warto dodać, że uroczystość rocznicy nie odbyłaby się bez wsparcia księdza proboszcza Mariana Fałka.
Henryk Sienkiewicz powiedział kiedyś, że gdzie miłość ojczyzny gaśnie, tam przychodzi czas łotrów i szaleńców. Nie nam oceniać dzieje historii, ale wiemy, że nasze nawet czasy, w których przyszło nam żyć, są często okazją do tego, aby podważać, relatywizować fakty historyczne, naginać się historii w imię poprawności politycznej, na co zdrowy Polak, patriota, kochający swoją ojczyznę jako dom i matkę, nigdy nie może się na to zgodzić ani dać do tego przyzwolenia. I dlatego dobrze się dzieje, że w tej społeczności naszego miasta, przy Zespole Szkół Ogólnokształcących, powstał klub historyczny imieniem Armii Krajowej, który dzisiaj miał szczególną potrzebę, intencję, aby ocalić od zapomnienia zryw czynu niepodległościowego Legionów Polskich związanych z pierwszą kompanią kadrową.
Atrakcją był także piknik historyczny, w którym wzięła udział m.in. Grupa Rekonstrukcji Historycznej 84. Pułku Strzelców Poleskich.
Nasza grupa średnio wpisuje się w okres legionowy. Jesteśmy grupą, która rekonstruuje wojsko z okresu II Rzeczpospolitej z naciskiem na rok 1939.
Ale no, z uwagi na to, że to wojsko było pewnym kontynuatorem tej myśli legionowej, to jesteśmy również tutaj. Akurat tworzymy taką dioramę stanowisko przeciwlotnicze CKM, a więc ktoś, kto po mszy będzie mógł tutaj przyjść, będzie mógł zapoznać się z uzbrojeniem, z umundurowaniem żołnierza polskiego w 1939 roku.
Patronat honorowy nad uroczystością objęło Polskie Towarzystwo Historyczne w Łodzi.